Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w pięknej, słonecznej stolicy, a dokładnie z Zielonego Historycznego Parku Saskiego. Miło mi przedstawić moich rozmówców. Pan Paweł Wdówik, pełnomocnik rządu do spraw osób niepełnosprawnych, który jednocześnie jest prezesem Rady Nadzorczej Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Witam Pana ministrze.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Oraz pan Krzysztof Michałkiewicz, prezes Zarządu Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.
Witam Panią, witam Państwa.
Ja nazywam się Małgorzata Radziszewska, pracuję w PFRON-ie długo i jestem koordynatorem obecnie dostępności w PFRON. Panie ministrze, panie prezesie, jesteśmy w miejscu, po którym ja mogę się swobodnie poruszać. Jestem osobą poruszającą się na wózku, ale jak wiemy, nie wszędzie tak jest. Dostępność architektoniczna, brak barier jest dla mnie kwestią najważniejszą. A czym dla pana, panie ministrze, jest dostępność?
Dla mnie dostępność jest także kwestią najważniejszą, dlatego że ona mnie w innym wymiarze być może dotyczy, ale jako osoba niewidoma poruszająca się z psem przewodnikiem też na różne bariery trafiam, także na bariery informacyjne i cały program zapewniania dostępności służy temu, żeby likwidować te istniejące bariery, a od momentu, kiedy jestem pełnomocnikiem rządu, to traktuję to jako szczególne i priorytetowe wyzwanie, żebyśmy rzeczywiście zmienili sytuację w sposób zasadniczy, czyli żeby osoby niepełnosprawne, niezależnie od tego, jaką mają niepełnosprawność, mogły uczestniczyć we wszystkim, co jest dla nich ważne, w kulturze, w rozrywce, w sporcie, w edukacji, także w pracy.
Dziękuję bardzo. Teraz mam pytanie do pana prezesa. Panie prezesie, dlaczego z perspektywy PFRON-u zapewnienie dostępności jest tak ważne?
Oczywiście dostępność jest terminem, który zmienia nasze myślenie o niepełnosprawności, o osobach z niepełnosprawnością i uważam, że jest naprawdę szczególnie ważne z tego względu, że mówimy o Polsce przyjaznej dla wszystkich, także dla osób z niepełnosprawnościami. Mówimy o osobach ze specjalnymi potrzebami, więc to niekoniecznie muszą być osoby z niepełnosprawnością. Także osoby, które ze względu na wiek, ze względu na chorobę, ze względu na przejściowe stany ma trudności z przemieszczaniem się, z funkcjonowaniem w społeczeństwie w normalny sposób. Druga rzecz, która ważna jest, to to, co powiedziałem, jeśli chodzi o zmianę myślenia o osobach z niepełnosprawnością. Dostępność jest pozytywną rzeczą. Mówimy o zapewnieniu dostępności, mówimy o przyjaznej Polsce. Nie mówimy już dalej o barierach, o przeszkodach, które stoją przed osobami z różnego rodzaju niepełnosprawnością czy ze specjalnymi potrzebami. To pozytywne przejście z barier na dostępność, ja uważam, że jest ogromną zmianą i to, że mówimy nie tylko o osobach z niepełnosprawnością, ale o osobach ze specjalnymi potrzebami, to także jest ogromna zmiana w myśleniu o osobach także z niepełnosprawnością.
Dziękuję serdecznie panom.
My dziękujemy.
Mam nadzieję, że to będzie pierwsza z cyklu rozmów o dostępności, że się spotkamy w różnych miejscach.
Temat jest na tyle ważny, że warto o nim rozmawiać.
Oczywiście. Warto rozmawiać, tak. Dziękuję serdecznie jeszcze, dziękuję Państwu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.